Dzień dobry, pierwszakawa, piątkowa pierwszakawa. Mamy dzisiaj gościa wyjątkowego z uczelni, naukowca, dydaktyka, a jednocześnie też praktyka biznesu, doktora Piotra Kaczmarka-Kurczaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, dzięki za przyjęcie zaproszenia. Za oknem śnieg, taki chyba pierwszy w takiej ilości spadł z nieba. A my rano rozmawiamy. Ja tylko taką uwagę do studentów, którzy zobaczą, że pojawia się z tobą pierwszakawa. Nagrywamy tuż przed zajęciami tę kawę. Nie jest tak, że to twój hologram będzie prowadził zajęcia. A propos hologramów, to powiedz nam, czym dla ciebie jest przemysł 4.0?
Wiesz co, my zasadniczo, bo tutaj widać znaczek drugiej instytucji, którą reprezentuję, czyli Platformę Przemysłu Przyszłości.
A tak, jej nie przedstawiliśmy, przepraszamy.
Tak, bo jestem z Akademii Leona Koźmińskiego i pracuję, poza tym, że pracuję nad przedsiębiorczością, to też pracuję w Centrum Badań Kosmicznych, znaczy w Centrum Studiów Kosmicznych, dokładniej rzecz biorąc, ale też współpracuję z Platformą Przemysłu Przyszłości. I my się staramy nie używać określenia Przemysł 4.0, ponieważ on ma takie dosyć mocne historyczne konotacje. Jest to program uruchomiony przez rząd niemiecki w 2013 roku i on miał jak gdyby być takim impulsem dla niemieckiej gospodarki transformacji, która zdaniem niemieckich władz, ale też niemieckich naukowców była niezbędna do tego, żeby gospodarka niemiecka zachowała swoją konkurencyjność w następnych latach, prawda? I on ma tak dosyć dobrze zdefiniowane przyczyny, dlaczego niemiecka gospodarka wymaga takiego zwrotu i ma też dosyć określone kierunki rozwoju. Dlatego my się nie chcemy przypisywać do przemysłu 4.0, 3.0, 5.0, 7.0, bo tych literek, cyferek się mnoży, tylko raczej mówimy o przemyśle przyszłości, prawda? Czyli chcemy przekierować uwagę polskiego biznesu, przedsiębiorstw, przemysłu na przyszłość. I dla nas idea przemysłu przyszłości to jest idea, w której integrujemy technologię z ludźmi. To jest nasze największe wyzwanie, jakie w tej chwili mamy. To znaczy problem, w jaki sposób płynnie i sensownie do maksimum wykorzystywać możliwości, jakie tworzą dzisiejsze warunki, czyli przede wszystkim właśnie technologia, postępy technologiczne, informatyzacja, ale również postępy w różnych innych dziedzinach, a z drugiej strony również zmieniające się formuły działania ludzi, bo w tym podsystemie społecznym też się dużo zmienia. Więc dla mnie przemysł przyszłości to jest przemysł, który wyciska wszystkie soki z tych wszystkich pozytywnych zmian, które zachodzą zarówno w obszarze technologicznym, jak i w obszarze społecznym, funkcjonowania ludzi, interakcji między ludźmi i tak dalej, w celu osiągnięcia takich wartości, które są obecnie cenne w dzisiejszych bardzo zmiennych czasach, czyli elastyczności, szybkości, wydajności, oszczędności, ekologiczności i jak gdyby takiego szybkiego reagowania na zmiany, które zachodzą wokół nas.
A powiedz, zajmujesz się tymi technologiami i przemysłem przyszłości od kilku lat. Czy widzisz jakąś zmianę, która następuje? No bo my często tutaj słyszymy, że ta zmiana patrzenia na przyszłość to często jest też zmiana mentalna, tak, w przedsiębiorcach. Czy obserwujesz taką zmianę? Bo no po to między innymi jest platforma, no i też my, żeby edukować, tak, żeby pomagać przedsiębiorcom zrozumieć, jak podejść do tej zmiany.
Tak, oczywiście, że widzę, chociaż nawiasem mówiąc, my też jesteśmy po to, żeby dokonywać zmiany, więc jesteśmy, mam nadzieję, że już zaczynamy być też skutkiem, jednym z czynników, które
Użyłem tutaj zwrotu między innymi, <laughs> tak? To znaczy nie, że tylko do edukowania.
No właśnie, mam nadzieję, że zresztą nawiasem mówiąc tutaj ukłon w waszą stronę, no przecież słynne spotkania WEinnovators Club w zeszłym pandemicznym roku też były bardzo silnym czynnikiem zmiany dla wielu obszarach. Wiele osób mi mówiło, że to było bardzo ważne dla nich doświadczenie, te spotkania, więc, ale wracając, tak, jest zmiana. Ona jest związana moim zdaniem z narastającym poczuciem niepewności, z takim dojrzewaniem trochę, znaczy tym, że polscy biznesmeni, przedsiębiorcy przede wszystkim mają takie poczucie, że pewne taki klasyczny model, w którym oni wyrośli, czyli takich niskich kosztów pracy i lokowania się gdzieś tam w łańcuchach dostaw, że to jest trochę za mało i że w wielu przypadkach brakuje im już takiego oddechu konkurencyjnego, że z wieloma rzeczami mogą sobie nie poradzić. Poza tym też poziom rośnie sama wielkość i poziom skomplikowania tych firm. To, co się kiedyś dawało ogarnąć w ten sposób, że przedsiębiorca po prostu wchodził na halę, prawda, i tam tu porozmawiał, tu kogoś pogonił, tu na kogoś nakrzyczał. W tej chwili w zasadzie już absolutnie nie wystarcza do prowadzenia firmy w taki zorganizowany, efektywny sposób. Obserwujemy, my to prawda, że my pracujemy raczej z ludźmi ambitnymi, więc Raczej nie spotykamy się z firmami, które nie chcą się zmieniać. Natomiast ewidentnie czujemy taką zmianę, że jest mnóstwo firm, które mają takie poczucie, że to, co powinno być podstawą funkcjonowania firmy, to jest system. Czyli ludzie są częścią systemu. Czy są to pewne procesy, które są gdzieś tam rozwinięte i często napędzane technologią, właśnie jakimiś na przykład systemami informatycznymi, czy systemami, robotami i tym podobnymi rzeczami. I ludzie się w to wpasowują i z jednej strony jako ci, którzy nadają kierunek, ale z drugiej strony ci, którzy też są ważni jako wykonawcy. Więc nie ma tutaj takiego, co jest takie dążenie do tego, żeby było mniej ręcznego sterowania. Czyli więcej, żeby się rzeczy działo się w taki bardziej uporządkowany i przemyślany sposób. I tyle tylko, że po prostu brakuje ekspertów, to znaczy brakuje wiedzy. Rynek jest bardzo, bardzo głodny wiedzy.
Mhm.
Widzimy teraz, że na przykład przestaje się, znaczy zmienia się zainteresowanie. Do niedawna było to zainteresowanie poszczególnymi technologiami na przykład, a teraz jest coraz więcej zainteresowania architekturą. Znaczy, kto mógłby nam pomóc zaprojektować firmę jako system? W ogóle są świetne czasy dla systemowców, prawda? Dla myślenia systemowego, więc tak, zmienia się.
Mhm.
Myślę, że to jest bardzo podniecający moment w rozwoju polskiej gospodarki. Dużo ciekawych rzeczy się dzieje. Oczywiście nie ma rzeczy, nie jest tak, że nie ma problemów, ale jest ciekawie. Na pewno się nie nudzimy.
No właśnie, Piotrze, troszeczkę zmienimy temat, chociaż nie aż tak bardzo, bo my Cię znamy z bardzo różnych obszarów Twojej działalności. Jesteś naprawdę człowiekiem renesansu współczesnych innowacji. A powiedz, który z tych obszarów jest dla Ciebie najważniejszy, w którym czujesz się najlepiej? Bo tu są i technologie kosmiczne, jest przemysł 4.0, jest
Przemysł przyszłości, przemysł przyszłości.
przemysł przyszłości, przepraszam oczywiście, jest Twoja kariera dydaktyczna w obszarze zarządzania. W czym się czujesz najlepiej?
Wiesz co, ja jestem właśnie człowiekiem, który cały czas biegnie w przyszłość. To znaczy już tyle wykonałem zwrotów w swojej karierze, bo i byłem i przedsiębiorcą, i programistą PHP, później Pythona, byłem historykiem. W ogóle zaczęło się od tego, że przecież skończyłem historię i zajmowałem się urbanizacją prowincji, rzymskich prowincji nadgranicznych, więc nie takie rzeczy, że tak powiem, się działy. Natomiast w tej chwili czuję się w pewnym sensie dość spełniony o tyle, że tutaj są jak gdyby takie dwa tematy. Jeden temat, co mnie kręci, a drugi temat, co wydaje mi się ważne. Przemysł przyszłości mi się wydaje ważny, Ponieważ wydaje mi się, że jeśli prześpimy obecny moment, obecną szansę, to konsekwencje tego będziemy ponosić przez następnych 15 lat. Więc wydaje mi się, że transformacja polskiego przemysłu jest czymś ważnym. I bardzo się cieszę, że w niej uczestniczę. Chciałbym w niej uczestniczyć w jak największym stopniu, bo mam wrażenie, że tutaj realnie przykładam rękę do czegoś niezwykle istotnego na swoją małą skalę. Natomiast co do sektora kosmicznego, to mnie to po prostu kręci, prawda? Tutaj waga tego jest też spora, no bo oczywiście są pewne konsekwencje takie, możemy wywrzeć wpływ na rozwój sektora kosmicznego, jest kwestia tego być albo nie być, prawda? On się może skończyć, jeżeli czegoś nie zrobimy. Natomiast jest to kwestia tego, że to jest po prostu interesujące, prawda? Ja uważam, że ekonomia kosmiczna jest czymś, co się niedługo pojawi, to jest perspektywa pewnie 10-15 lat i to nie będzie tylko ekonomia orbitalna, ale ekonomia takiego układu szerszego aż po Księżyc. Natomiast i tam biznes kosmiczny będzie czymś absolutnie realnym i dyskusja o tym, jak funkcjonuje ekonomia kosmiczna, będzie jak najbardziej już nieteoretyczna. Natomiast to jest jednak dłuższa perspektywa. Natomiast tu, dziś, tu i teraz, to co trzeba natychmiast robić, to jest właśnie uczestnictwo w tej transformacji w stronę przemysłu przyszłości.
To ja tylko powiem, że twoja taka zdolność do zmiany to jest chyba najbardziej pożądana kompetencja przyszłości.
Wiesz co, nie wiem tak do końca. Wydaje mi się, że tak, to znaczy z jednej strony na pewno powinniśmy umieć się zmieniać, z drugiej strony jednak potrzebujemy konsekwencji. Nie chciałbym tutaj fetyszyzować zmiany, dlatego że w niektórych obszarach mam takie poczucie, że trochę brakuje nam właśnie tej konsekwencji, za często zmieniamy kierunki, często, często zmieniamy sposób myślenia. Więc tak, na poziomie indywidualnym umiejętność dostosowania się na pewno jest ważna, ale też istotna jest szybkość uczenia. Trzeba nadążać, ale być kompetentnym cały czas. To jest taka cienka linia, wiesz, aktualny, ale wystarczająco zaangażowany i wystarczająco długo pracujący, żeby był kompetentny, więc muszę cały czas jak gdyby dużo wysiłku wkładać, żeby być też również kompetentnym, a nie tylko aktualnym.
No to tym bardziej gratulacje, że tobie się to udaje.
Słuchaj, to ja słyszę tutaj ten taki twój nurt historyczny, o którym się teraz dowiedziałem, to znaczy mamy kiedyś, mamy tu i teraz, mamy tę przyszłość 15 lat, czyli zmiana, której potrzebujemy przemysłowa. Dalej są te technologie i biznes kosmiczny. Usłyszeliśmy już o dwóch kompetencjach. Pierwsza kompetencja to powiedzieć, teraz są potrzebni systemowcy. To są ci, którzy będą zmieniali nasz rynek. Paweł wyłowił to, że potrzebny jest też taki umiejętność dostosowywania się i ta tak zwana akomodacja społeczna. A powiedz, co jeszcze, jak ty Wiemy też, że jesteś ojcem również. Powiedz, jak myślisz o przyszłości swojej córki, to kim chciałbyś, żeby była? Jak myślisz, kto ma szansę odnieść sukces? Ja już wiem, że na swoje dzieci nie wpłynę i próbuję tych ambicji nie przelewać, znaczy one będą najważniejsze, żeby były szczęśliwe, ale chciałbym usłyszeć od kogoś, kto również uczy młodsze osoby, już nie dzieci, ale dorosłych, ale młodsze, żeby odnosiły sukces. Co jest dla
Wiesz co, wydaje mi się, że w Polsce mamy duży deficyt, ale to nie jest nic odkrywczego, duży deficyt po prostu rozumienia, nie mówię kompetencji, ale rozumienia STEM-u, czyli tych wszystkich tej jak gdyby nauk podstawowych i technologicznych, prawda? Czyli również też kompetencji matematycznych, statystycznych, rozumienia probabilistyki, i bo bez tego, a za tym idzie też rozumienie technologii, jej ograniczeń, ale też ich możliwości. My też, ja nie zajmuję się etyką, ale mam kolegów, którzy zajmują się etyką i widzę, że rośnie też pomału znaczenie też takich kwestii, pytań takich zasadniczych dotyczących relacji międzyludzkich, a raczej zasad, prawda?
Mhm, mhm,
Więc to są takie trzy rzeczy, które wydają mi się, że komponują, są odpowiedzią na wyzwania przyszłości. Ale ja mówię o wyzwaniach nie całej ludzkości, tylko naszych polskich wyzwaniach, bo nie chcę wchodzić w dyskusję na temat, jacy mają być ludzie.
mhm,
W Polsce wydaje mi się, że to, czego będziemy i już bardzo potrzebujemy, to ludzi, którzy nie boją się technologii, rozumieją technologię, ale są kompetentni również w obszarze takiej aktualnej wiedzy, zwłaszcza w obszarach takich pozahumanistycznych, można by było powiedzieć, czyli biologia, matematyka, fizyka, właśnie rozumienie statystyki, a z drugiej strony jednak mają ten pewien zmysł moralny, który sprawia, że nie ulegają nadmiernie jakimś takim obietnicom, które idą za ofertami firm technologicznych i zawsze zachowują jakąś odrobinę zdrowego rozsądku w takim zastrzeżeniu, jakie to niesie konsekwencje dla nas. Nie mówię o strachu, bo tego strachu wokół mnie jest za dużo. W tej chwili mamy tak naprawdę wobec technologii w Polsce postawę raczej takie bardziej lękowe niż pozytywne, w niektórych obszarach oczywiście.
mhm.
Natomiast chodzi o pewne umiejętność myślenia krytycznego, że jednak technologia ma swoje zastosowania i nie może być idealizowana nadmiernie. I tak mi się wydaje, i to jest dosyć trudne, ale wydaje mi się, że na razie bardziej potrzebujemy tych kompetencji technologicznych. Myślę, że za nimi za jakiś czas, już bardzo niedługo, przyjdzie refleksja etyczna.
Piotrze, 15 minut z Tobą minęło bardzo szybko. Bardzo Ci dziękujemy. Wracaj do dydaktyki. Życzymy udanych zajęć i udanej transformacji przemysłowej. Dzięki za wypicie wspólnej kawy, a Państwu dziękujemy za uwagę.
Tak, i pozdrawiamy wszystkich swoich studentów również.
Tak.
Dziękuję serdecznie, ja też pozdrawiam. Dzięki.
Do zobaczenia. Dzięki.
Dzięki, cześć.